Dzień dobry, witamy Was w studio w Magdalenkowych Frykasach. Pan operator i...
O ile pamiętam, pani kuchareczka.
Kochani, wróciliśmy już z Mazur. Było ciężko się rozstać, ale następny rok przed nami.
Pogoda pomogła się rozstać.
Tak, pogoda pomogła się rozstać. Któż z nas nie lubi połączenia karkóweczki z kapustą? Ja uwielbiam wszelakie bigosy, wszelakie zapiekanki, wszelakie kapusty z dodatkiem kotleta, na przykład schabowego. Dzisiaj pokażę Wam jedno garnkowe danie. Będzie pysznie, aromatycznie i będzie karkówka z niespodzianką w środku. No to tak jest.
Oj, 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 już mi ślinka cieknie.
No to cóż. A, i słusznie. No to cóż, do roboty! Zaczniemy od podsmażenia cebuli. Na patelnię wrzucam kawałek smalcu, proszę Państwa. Smalec będzie się topił, a ja pokroję, zobaczcie, dwie cebule. Ta jest wielka, ogromna i jedna taka średnia czerwona. W takie cieniutkie wiórki. Zrobiło się dużo tej cebuli na desce, więc już ją będę wrzucać tak. Trochę pokroję i trochę wrzucę na patelnię. A już skwierczy. Teraz idzie w ruch czerwona cebula. Tak samo pokrojona. I na patelnię czosnek. 5 dużych ząbków, ale proszę pamiętać, że my lubimy bardzo dużo czosnku, więc jak ktoś lubi mniej, to mniej. I wrzucam posiekany czosnek na patelnię do cebuli. Proszę pamiętać, że żeby się czosnek nie przypalił, należy go posiekać, a nie przepuścić przez praskę, bo taki przepuszczony przez praskę szybciej się przypala, a tego nie chcemy. A przypalony czosnek nie dość, że jest czarny, to jeszcze robi się gorzki. To będzie sobie tutaj się podsmażało. Zobaczcie, on już ładnie się szkli. O, wiecie co? Ale możemy jeszcze do tego dodać trochę cukru, żeby ta cebula była taka troszeczkę skarmelizowana. Z cukrem trzeba zmniejszyć temperaturę i częściej zaglądać do cebuli.
Żeby się cukier nie przypalił. Dobrze. Teraz zajmiemy się mięsem, żeby dobrze całe płaty z jednej i z drugiej strony przeszły solą i pieprzem. Patrzcie, jaką ładną karkówkę pan operator kupił. To są takie plastry grubości około 2 cm.
Ho, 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 ale faktycznie ładna.
Ładna.
A i ten pan operator. On jak pójdzie do sklepu, to ho, ho, ho.
Nie wpadnij w samozachwyt przypadkiem.
Ale ja wiem, czemu ona jest taka ładna.
No.
No bo dzisiaj nie była w promocji niestety.
A widzisz.
I od razu dali lepszą.
No widzisz, dobrze. 4 kotlety są. To odłożę, bo z tego kawałka zrobimy sobie zwykłe kotlety albo takie bitki. Chyba bitki lepsze będą. Bój się.
Oj, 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 nie, tylko nie to.
<laughs> Teraz tym młotkiem potraktuję karkówkę.
Dobrze, że karkówkę, już się bałem.
Ale zanim pójdzie w ruch młotek, to ja sobie przykryję, żeby sobie studia nie zapaprać.
O, jaka przemyślna metoda.
Dobrze. Czwarty rozbity i wykładam na deseczkę. Teraz posolę i popieprzę. Pierwszy popieprzę z obydwu stron, dlaczego za chwilę zobaczycie. I sól. I z drugiej strony to samo, ale teraz już każdy i następny będzie z jednej strony solony i pieprzony. I teraz położę na to i ta sól i ten pieprz przejdzie na ten wyższy placek.
Wie pani, tak zastanawiam się, czy pani nie przesadza z tym soleniem.
Nie.
A widzę, że to sól jest chyba himalajska, ona jest mocno słona.
Najwyżej będzie zasłonę.
No i co my wtedy zrobimy?
Zjemy. Tak przygotowane mięso odstawiam, żeby przeszło solą i pieprzem w każdym swoim milimetrze kwadratowym. Mam skórki z słoniną z boczku wędzonego. Położę to na blaszę. Ja mam taką ładną teflonową, więc nie muszę niczym wykładać. Ten smaloszek będzie się tak ładnie wytapiał. Zajmiemy się teraz kapustą. Tak się zastanawiam, jak ja ją pokroję. I kładę na słonince. O, a zaraz posolę.
A sól i pieprz?
A to pokroję jeszcze drobno i tę kapustę ułożę o tu jeszcze, niech kapusty nigdy dosyć. No i wracamy do mięsa. Cóż my będziemy robić? Ponieważ my lubimy bardzo ostre rzeczy, posmaruję delikatnie albo niedelikatnie, czyli na to położę trochę zeszklonej cebuli z czosnkiem. Złożę to, z drugiej strony też chcesz chili, żeby posmarować, czy z jednej wystarczy, panie operatorze?
Bardzo proszę.
Posmarować?
Spróbujmy.
Proszę uprzejmie.
Ach, to drugi kawałek, a nie z drugiej strony.
Z drugiej strony będzie co innego. O. I teraz, bijąc w to mięso, będę starała się skleić całość. To samo robimy z drugą kotletą, tylko że tę kotletę to ja wysmaruję chrzanem z wasabi.
A proszę panią, jak my potem poznamy, co jest co?
Pan się nie martwi, będzie widać, bo ten z chrzanem jest troszeczkę mniejszy. Tę cebulę wyłożę na kapuście. Co mi robi się, panie operatorze?
Proszę panią, szkli się pani ten kapuśniaczek.
Nie, język mi ucieka.
Ach, pani język, to jeszcze, jeszcze, przecież mięsko musi się upiec, ugotować, usmażyć.
No musi.
Wieprzowinka nie można tak konsumować.
No nie można tak.
Proszę schować język.
<laughs> Dobrze. I teraz tak. Posypię to słodką papryką, bo będę chciała tej karkówce zamknąć pory, żeby ona była bardzo soczysta w środku. Nie będę używała mąki, tylko słodką paprykę. Podsmażę na smalcu i wtedy to będzie miód malina. I teraz układam na rozgrzanym smalcu na patelni. Ciach, tą stroną paprykową. Ciach. I wiecie co? I z tej strony również posypię papryką, bo z drugiej strony też będziemy obsmażać. Ale polskie danie wymyśliłam.
No szczególnie z chrzanem wasabi i z suszoną papryką.
<laughs> I z papryczką chili. No nie, suszona papryka w kuchni polskiej bardzo często się pojawia, już nie przy...
A to nasi przodkowie się zdziwią.
Bo to jest nowoczesna.
No bo to co?
Fusion.
A fusion.
Patrzcie, jak ładnie ten smalec jest zabarwiony tą papryką. Poopowiadam Wam, co mam tutaj. Tutaj nic takiego nie mam. Mam ziemniaki przekrojone na pół wzdłuż i muszę je ugotować w wodzie. Jeszcze nie teraz, w trakcie, jak będzie się piekło w piekarniku mięso na kapuście. I teraz zobaczcie, nam tutaj. Ach. No i teraz wykładamy to podsmażone z zamkniętymi porami mięso na kapustę. I to będzie obiad dla 4 osób. No nieładnie to wygląda. Cud, miód. Naprawdę fajne. I teraz przed włożeniem do piekarnika przykryję to folią aluminiową. Będę piekła w piekarniku nagrzanym do temperatury tak 190 stopni przez pół godziny, bo to mięso już było obsmażone. Zobaczę, czy ono się usmażyło, bo proszę pamiętać, to jest karkówka. Tu żartów nie ma. Nie możemy jeść surowej, półsurowej, niedosmażonej, niedopieczonej, niedogotowanej karkówki, bo to może nam się odbić na naszym zdrowiu. Ponieważ mięso idzie na pół godziny do piekarnika, to ja włączam ziemniaki, żeby się ugotowały, bo jak zdejmę folię i pozostawię jeszcze, żeby to się wszystko podrumieniło, to dodam te ugotowane ziemniaki, żeby się razem z tym podpiekły. I myślę, że to będzie pyszne. Tymczasem do zobaczenia przy degustacji. Piekło się to pod folią aluminiową dokładnie, żeby nie skłamać, 30 minut, tak, pół godziny. W tym czasie ugotowały się ziemniaki i ja je teraz delikatnie pędzelkiem potraktuję te ziemniaki z jednej strony. Zobaczcie, to jest oliwa z rozmarynem, papryczką ostrą, pestkami tej papryczki. Tutaj są pestki i czosnkiem. Dostałam to z Chorwacji od mojej bratowej i mojego brata. Jest to pyszne, a tak aromatyczne, że No i teraz smaruję te ziemniaki. Smaruję je tak delikatnie dlatego, żeby w trakcie pieczenia ten olej nie spłynął tutaj do kapusty, Dlatego, że no, nie chcę, żeby ta kapusta, która jest i to mięsko, które jest zrobione na smalcu, przeszło innym tłuszczem. Tak delikatnie, dla aromatu. Troszeczkę, troszeczkę. I teraz ułożę te ziemniaczki tutaj na kapuście. I teraz to wszystko, mimo że mięso jest już miękkie, ale teraz mi zależy, jeszcze trochę powinno się podpiec. <laughs> Zależy mi na tym, żeby ono było upieczone dobrze, ale też żeby z wierzchu miało taką chrupiącą skórkę. No i kapusta jeszcze się trochę podusi. Ta kapusta już w tej chwili jest taka pół na pół upieczona. Ona jest właściwie jakby surowa, ale jest już miękkawa, więc fajnie będzie komponować się z tymi kotletami, z tą karkówką, bo niby upieczona, a jednak taka. Jeżeli ktoś ma kłopoty na przykład z żołądkiem, to proszę do tej kapusty dodać majeranek. Majeranek złagodzi wszelkiego rodzaju takie ciężkie rzeczy i łatwiej nam będzie strawić to. No i to wkładam jeszcze na jakieś 15 minut do piekarnika, też na 190 stopni, żeby to wszystko się zrumieniło, a ziemniaczki były takie chrupkie. No to co, zostało nam tylko 15 minut. A języki nam uciekają?
Jak zwykle w czasie kręcenia audycji.
<laughs> Bo tak to ty nie jesz porządnie, nie? I smacznie. Et voilà, gotowe danie jest. Wiecie co, okazało się, że mój piekarnik bardzo nierówno piecze, no ale to teraz ta wada wyszła, nie szkodzi, ja sobie wezmę tą <laughs> ciemniejszą rzecz. Na grillu bardziej się piecze. Teraz wyjmę jeden ten, o,
To chyba jest kotlet.
ja nie wiem co to jest, w każdym razie pysznie pachnie. Teraz weźmiemy z tej części <laughs> ziemniaczki, żeby ładnie wyglądał. No niestety, tak to jest w kuchni.
Czyżby chciała pani powiedzieć, że nie wyszło?
Wyszło, wyszło i to bardzo doskonale wyszło, ale no niestety.
Mnie się wydaje, że jest fajne.
Proszę Państwa, postawić coś takiego na stole to jest po prostu bomba. Myślę, że wszystkim będzie smakować. To jest naprawdę solidna porcja. Ja to tak zrobiłam, żeby było takie jedno na dwie osoby. No ale zanim to podam, to od tej strony, którą ja sobie wezmę, spróbujemy. Właściwie nie muszę mieć noża. Jest tak pięknie upieczone, że sprawdzę.
Zobaczcie, jak ładnie jest upieczone. O, tu. Soczyste jest w środku, a tu jest chrupiące.
Ach, pyszne, pyszne.
Spróbuję kapustę, która jest, zobaczcie, niby upieczona, a jednak nie do końca. No i ziemniaczek,
Niebo w gębie.
że tak powiem. Ściskamy Was bardzo mocno. Jeżeli Wam się danie podobało, prosimy o łapkę w górę. Prosimy zasubskrybować nasz kanał i taki mały dzwoneczek przycisnąć. Będziecie wtedy na bieżąco ze wszystkimi naszymi produkcjami. No a jak już się zje taką porcję, znaczy pół takiej porcji, to kawka obowiązkowo. Link macie w opisie do kawki. Udostępniajcie, bawcie się tym filmem, bo będziecie nas w ten sposób wspierać, będziemy mieli większe zasięgi. Zazdrośćcie nam, bo to jest naprawdę aromatyczne, smakowite, niedrogie, co jest najważniejsze. Jak dostaniecie karkówkę tanią, to to jest bardzo tanie danie. Tymczasem do następnego pysznego gotowania.